Siemaneczko, taki krótki wers dzisiaj. Łukasza 6,46. Dlaczego więc mówicie do mnie, Panie, Panie, a nie robicie tego, co mówię? I my wiemy często, co robić, wiemy, czym się zająć, wiemy, że coś nam się zachce z emocji i coś robimy, czym się zajmujemy jakimś tematem, ale to nie jest to, co Bóg mówi. Marnujemy czas, nie jesteśmy efektywni, nie jesteśmy skuteczni. Jeżeli chcemy działać skutecznie z Bogiem i robić precyzyjnie to, co do nas mówi, to wejdźcie sobie właśnie Łukasza 6,46, porozmyślajcie o tym. 47 werset mówi: pokażę wam, do kogo jest podobny każdy, kto przychodzi do mnie, słucha moich słów i wypełnia je. Przychodzi do mnie. Ostatnio z bratem, z braćmi właśnie rozmawialiśmy i jest po prostu kilka świadectw w przeciągu powiedzmy kilku dni, że modlili się o coś i dosłownie była odpowiedź na modlitwę w dzień kolejny, na 2 dni w przód odpowiedź, tak? Czyli przyszli do Boga, wysłuchali i coś też zrobili z tym, co dostali. Czyli przyszli, posłuchali, wypełnili. I teraz zobaczcie 48 werset. Podobny jest do człowieka budującego dom, który zrobił głęboki wykop i założył fundament na skale. Głęboki wykop. Ten werset w angielskim, tam jest coś takiego, zamiast głęboki wykop, tam jest went deep. Czyli ten człowiek went deep. Więc ty wchodzisz głębiej w relację z Jezusem przez to, że przychodzisz do Niego, słuchasz Jego słów i wypełniasz je. I właśnie to jest ta skuteczność, precyzyjność w tym, że też skała, tak? Bo później macie, a gdy przyszła powódź, rzeka uderzyła w ten dom, ale nie mogła go poruszyć, bo był założony na skale. Czyli nie będziesz zachwiany, jeżeli po prostu robisz to, co Bóg mówi, bo Bóg chce ci dać na dany moment, dany etap pewne rzeczy, tematy. Jeżeli przekroczysz sobie tą linię i wymyślisz sobie, teraz się zajmuję tym, tym i tym, nie tym, co trzeba. Na przykład ktoś nie rozumie łaski, a zajmuje się to na przykład jakimiś grubszymi tematami, tak demony i anioły. Nie mówię, czy to jest złe, czy dobre, tylko chodzi, że to nie jest na ten moment. Bóg cię chce uwolnić z potępienia. Jeśli ktoś był w katolicyzmie i na przykład co niedzielę sobie powtarzał, nie jestem godzien, tak, tam jest takie hasło, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, tak, no to już macie dwa kłamstwa w jednym zdaniu. <laughs> Czyli to trzeba po prostu zaorać Słowem Bożym, czyli jestem godny, jest krew Jezusa, Jezus wszystko zrobił, wyciągnął mnie już po prostu z wszystkiego i nic nie dodam do tego, jestem w ogóle poza grzechem, jest pokonany grzech, tak? Oczywiście ma swoje konsekwencje, jeśli coś zrobimy, ale po prostu nie dodasz nic do łaski, tak? Nie dodasz nic do dzieła krzyża. Jest krew Jezusa, najdoskonalsza ofiara.
Tak, nagrywam i telefony. <laughs> Klasyk. Tak, jeżeli coś sobie postanowicie, coś robicie Bożego, rozpraszacz wyłączacie, tak? Modlitwa, Biblia. To są wszystko rozpraszacze. Więc tyle. Zajmujemy się tym, co na dany moment mamy. I tak samo jeszcze Wam chciałem powiedzieć o deklaracjach. Tam wrzuciłem na kanał deklaracje. Jeżeli tak mówię, co niedziela powtarzałem za dzieciaka zdanie, że nie jestem godzien, to teraz no zgadnijcie, co będzie. No się będę czuł niegodny, tak? Czyli na modlitwie niegodny, doczytałem Biblii niegodny, brak pragnienia i tak dalej. Więc tak samo my to, co mówimy, to też ma wszystko znaczenie. Jeżeli mówimy, ogłaszamy Słowo Boże nad naszym życiem, mówimy to, to leci świat duchowy, tam robię też nauczanie o Słowie, zobaczcie sobie, Słowo ląduje w świecie duchowym. Tylko znowu to nie jest tak, że na ślepo sobie będę mówić pewne rzeczy, zdania i wszystko się będzie działo. Nie będzie tak, to trzeba mieć też zrozumienie, porozmyślać o tym. Tam dałem też przykłady, ale nie iść po prostu pusto w te deklaracje, tylko zrozumieć to, co tam jest, powiązać sobie też z objawieniem, wersetami innymi, poprosić Ducha Świętego o objawienie oczywiście, to jest pierwsza rzecz. I korzystać sobie z tych deklaracji, tak? Bo no to jest potężne, tak? To wiem, jak to działa. To tyle, trzymanko.